Witajcie, z tej strony Tequila. Mam okazję wam zaprezentować dwa klipy, które będą ze sobą rywalizować w Prop Elements of the Day. Pierwszym z nich jest Shift. Jego klip pochodzi z Kawa. Zachęcam was do oglądania.
Since way back when. In the dead of that night, like the summer of Sam, I caught word of the commotion you caused via telegram and got all worked up. We got all worked up. I found a way over the fear and
Okej, następny z nich jest Frise. Jego klip pochodzi z T H P S A cztery. Oglądajcie.
for you someday. I found a way. It'd be best if you just stayed. It's not safe, don't follow me. I found a way, I found a way.
Zwycięzcą ostatniego epizodu zostaje W N T. Brawo.
You said you haven't felt this comatose since you can't remember when. Fly off the handle every time we sleep. Straight off the deep, I found a way.
Okej, żeby pojawić się w filmie, wystarczy wysłać swój klip na królhd małpa gmail kropka com. Oczywiście wybierzemy te najlepsze.